Mały, szybki, zacięty, nieustępliwy, dumny, bardzo często agresywny. Maltańczyk. Jedna z moich ulubionych małych ras. I nie dlatego, że są takimi pięknymi, białymi, puszystymi kuleczkami. Wręcz przeciwnie. Dlatego, że super się z nimi ćwiczy. Maltańczyki to psy z dużym potencjałem, przez co ludzie mają z nimi bardzo często problemy. Psy, które przychodzą do mnie na szkolenia, najczęściej szczekają na rowery, szczekają na biegaczy, szczekają na rolki, szczekają na dzieci, szczekają na inne psy. I jak tutaj łatwo się domyślić po tych wszystkich elementach, które opisałem, są to braki w socjalizacji i niezaspokojone potrzeby, jeśli chodzi o chęć do polowania. Maltańczyki to dumne psy. Nie okazują uległości innym psom i myślę, że to właśnie jest jedna z tych cech, która też pcha je do tych zachowań agresywnych, że są takimi dominującymi pieskami. Co do suczek, sytuacja moim zdaniem wygląda już troszeczkę inaczej. Suczki są delikatniejsze, bardziej wrażliwe, bardziej uległe, znacznie łatwiejsze do ułożenia. Jest to kolejna rasa, która padła ofiarą nieodpowiedzialnych właścicieli. Są to psy, które mają stosunkowo duży potencjał i trzeba go jakoś zagospodarować. Ich właściciele zwykle tego nie robią, bo jest to pluszaczek do torebeczki. I potem przez to widzicie tego typu problemy. Bardzo często słyszę, że Maltańczyki to głupie psy. Nic bardziej mylnego. Maltańczyki to inteligentne psy, bardzo chętnie się uczą, tylko rzadko kiedy ktoś z tego korzysta. Maltańczyki kochają człowieka i kochają współpracę z nim, tylko trzeba im to zaproponować. Jeśli latasz za tym pieskiem i tylko cały czas go umęczasz głaskaniem, to niestety nie będzie za bardzo chciał zwracać na ciebie uwagi. Socjalizacja w przypadku tych psów jest bardzo, bardzo istotna. No i nie jest to pies, z którym powinniście ładować się na każdego innego psa. Jest to mały, delikatny piesek. Jak Maltańczyk się odpali, to jest nie do powstrzymania. I to jest często spory problem w pracy nad nimi. Te małe pieski potrafią być naprawdę bardzo zajadłe. A wy co sądzicie o Maltańczykach? Jakie Maltańczyki znacie? Trzymajcie się. Cześć!